Witam na kanale Taxi Spychu. Dzisiaj jak, za, jak zawsze zapowiedź wieczornego quizu. dziewiętnasta startujemy. Dzisiaj asystentka, jak ma na imię?
Kornelia.
Kornelka pokazuje tablicę. Dzisiaj geografia, tematyka, tylko i wyłącznie geografia i znajomość kanałów, mojego kanału i paru kanałów, które za chwilę pokażę. Stolice, znajomość tej mapy, znajomość tej mapy, czyli współrzędne geograficzne, odległości między miastami w kilometrach yy, i jakie miasto do jakiego województwa. Także dzisiaj skupiamy się na geografii. Asystentka tutaj proszę pobrać następną tablicę. I tu mamy kanały, które dzisiaj będą promowane, z których będą, będą punktacja za dwa punkty, będą punktowane za dwa punkty. mister Channel, czyli Rzeszów na mapie, e, Opuszczony Pałac, e, film, czyli ostatni jego film, Moje Podróże U K, e, kanał Jarka, Manchester, Katedral, to jest chyba czwarty od końca jego film, i tu i tam, Matis, Chicago. E, osoba, której trochę doradziłem, jestem z tego trochę dumny, bo dzięki moim poradom jego kanał poszedł do góry bardzo fajnie. Yy, rozmawialiśmy dzisiaj w nocy z, z Matim, także jego film też będzie promowany, z jego, z tych będą za dwa punkty. Oprócz tego, proszę, asystentka. Yy, oprócz tego, jak zawsze, jak zawsze pytania ode mnie z kanału, yy, również za dwa punkty. Wszystkie, wszystkie filmy, które będą, będą do, do quizu, będą w opisie tego filmu. I tutaj, jak mówiłem, doszły znaczniki, yy, osoby są doczepiane już. Mary Mario Gdańsk, Bikerator z Drapko, z Drapto mamy, Słupsk, Joanna Czyżewska i cała rodzinka, Rafał i Rafał Bydgoszcz, to znajoma z osiedla, gdzie mieszkałem na Kapuściskach, Marcin G P Piaseczno, Patrycja Milcuszek, Jedlina Lednicko, Smok Akwariowy Radom, Sebas S mamy tutaj Lublin, mister Channel mówiliśmy Rzeszów, Pan Rybka Gliwice, Sebastian Sebek Wrocław, Życiowy Doradca Krotoszyn, Janusz mówiłem, chyba tak, Zielona Góra. Wszystkie inne osoby będziemy, Angelika Korecka, Jeziora Wielkie, wszystkie inne osoby będziemy wieczorem doczepiali jeszcze, bo mamy tam z Krakowa jeszcze mamy dwa kanały do, do doczepienia, z tego co pamiętam. I wszystkie jeszcze inne osoby, K H W gdzieś tutaj, okolice Lublina też tam pamiętam. Także będziemy to wszystko doczepiali wieczorem. Kto chce być umieszczony na mapie, niech pisze w komentarzu pod tym filmem, ewentualnie na, na, na quizie, na live'ie, ewentualnie kontakt mailowy będziemy doczepiali. W ramach podziękowania za to, że jesteście ze mną, że oglądacie. Oprócz tego za chwilę będzie taka film, który nakręciliśmy w środę z pakowania prezentów, które żeśmy wy, y, pakowali i wysyłali do Was za udział w quizie, także zapraszam, jeszcze tu za chwilę będzie następne dwie, dwie minuty z pakowania prezentów i wieczorem zapraszamy o dziewiętnastej na quiz. Dzisiaj pamiętajcie, geografia. Przyjemnej niedzieli życzę wszystkim i papa, i wieczorem widzimy się o dziewiętnastej.
Pa, pa.
Do zobaczenia.
Witam na moim kanale Taxi Spychu. Dzisiaj środę, dwudziestego czwartego luty. Pakowaliśmy e, nagrody za, za zajęcie miejsc w, na, w moim quizie, naszym quizie. E, po prawej stronie osoby, które wygrywały. Z ostatnich trzech quizów to są e, pakowane nagrody. Po lewej stronie e, e, osoby, które wygrały w naszym wspólnym konkursie z panem Rybką i ze Smokiem Akwariowym. Jedna osoba się nie zgłosiła. A Angelika Korecka jest to osoba, która wygrała i we wspólnym konkursie, i w quizach. Także dwudziestego piątego będziemy wysyłać te wszystkie tutaj zgromadzone paczki do Was. Oczekujcie, podejrzewam, pierwszego, maksymalnie drugiego marca u siebie przesyłek po-, pocztowych z nagrodami. Oprócz, i oczywiście nawet chciałem zaznaczyć, że Malina Vlog jest wysyłka do Anglii. Do Anglii też wysyłamy nagrodę. Oprócz tego chciałem wskazać jeszcze osobę, która wygrała w konkursie Umpana Rybki, który organizował swoje, swój konkurs osobno i ja wybieram akwarystykę Jasło. Nagroda już, już, czyli filtr już został wysłany do Norberta, do Jasła. Także tyle tutaj na, na dzisiaj to tyle. Zapraszamy na kolejne quizy, na kolejne konkursy. Do zobaczenia w następnych materiałach.